Gmina Bielawa pozyskała kolejne już dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie aż 15 800 000 zł na realizację zadania przebudowy całego gminnego odcinka ulicy Wolności, to jest od skrzyżowania ulic Bohaterów Getta i 1 Maja do Placu Wolności. W ramach robót nowe oblicze zyskają jezdnie, chodniki i miejsca parkingowe, a także infrastruktura towarzysząca, w tym oświetlenie oraz kanalizacja deszczowa. Powstanie również jedno nowe rondo.
Tym razem sławetna ulica Wolności, na odcinku, którego właścicielem jest gmina Bielawa, czyli dystans prawie kilometra, począwszy od skrzyżowania z ulicą Bohaterów Getta i ulicą 1 Maja w stronę rynku, aż do samego końca tak naprawdę, do już wjazdu na Plac Wolności. Całkowita wartość zadania to 15 800 000 złotych i co najważniejsze, w 100% będzie finansowana ze środków budżetu państwa, które gmina pozyskała w ramach Rządowego Programu Rozwoju Dróg na lata 2025-2026. Tak jak wszędzie robimy, czyli kompleksowa przebudowa, począwszy od infrastruktury podziemnej, czyli instalacja wodna, kanalizacyjna, deszczówka, oświetlenie, a finalnie nowe chodniki, nowe zatoki parkingowe, no i przede wszystkim nowa nawierzchnia. Tu przy skrzyżowaniu, przy którym stoimy właśnie ulicy Bohaterów Getta, Wolności i 1 Maja, powstanie duże rondo. Ten układ komunikacyjny jest takim dosyć trudnym, zwłaszcza dla osób, które są spoza naszego miasta, więc rondo wprowadzi też taką funkcjonalność, bezpieczeństwo, przejrzystość tego skrzyżowania. I później jadąc już do góry w stronę właśnie rynku, odcinek do ulicy Przedwiośnia stanie się odcinkiem dwukierunkowym, to będzie nowe rozwiązanie. Mnóstwo nowych miejsc parkingowych na tym odcinku, a później już od ulicy Przedwiośnia, już właśnie tu przy kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i tutaj przy wieżowcach, tak naprawdę ten sam układ komunikacyjny w pełnej modernizacji. W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowania dokumentów do podpisania umowy o dofinansowanie. Myślę, że do końca lutego ten proces powinien zostać zakończony. W miesiącu marcu, kwietniu zostanie przeprowadzona procedura wyłonienia wykonawcy i prawdopodobnie w maju zostanie podpisana umowa wykonawcza, więc od czerwca, lipca tego roku ruszą roboty budowlane i powinny zakończyć się w ciągu 18 miesięcy.
Co z dolnym odcinkiem ulicy Wolności, który jest w zarządzie dróg powiatowych?
Kilka lat temu zarząd powiatu dzierżoniowskiego złożył do nas, do urzędu pismo z zapytaniem, czy gmina jest gotowa współfinansować przygotowanie dokumentacji technicznej, która miałaby umożliwić uzyskanie dofinansowania do przebudowy całego odcinka właśnie ulicy Wolności, która jest własnością powiatu dzierżoniowskiego, czyli tutaj od tego skrzyżowania z ulicą Bohaterów Getta aż do ronda Bieltexu.
W odpowiedzi, której miałem okazję udzielać, zadeklarowałem, że gmina jest gotowa współfinansować dokumentację techniczną 50/50 i jeśli powiat uzyska dofinansowanie, to część wkładu własnego również jest gmina gotowa partycypować w układzie 50/50 z powiatem dzierżoniowskim. Więc tak naprawdę lepszej deklaracji powiat nie mógł dostać od gminy. I co ciekawe, nawet nie podjęto próby ogłoszenia przetargu na wyłonienie wykonawcy. Więc to nie jest problem, że wyszło za drogo i powiat zrezygnował, bo była, nie wiem, wysoka kwota za tę dokumentację i nie chcieli nawet w układzie 50/50 finansować, tylko nawet nie podjęto próby, mimo deklaracji tutaj ze strony gminy Bielawa, że jest gotowa do współfinansowania zadania tak naprawdę przypisanego do powiatu dzierżoniowskiego. To jest ich zadanie własne, to jest droga powiatowa, więc gmina nie ma obowiązku nawet złotówki dokładać. Natomiast chcąc wykazać dobrą wolę, zadeklarowałem finansowanie 50/50. Widocznie nie było to satysfakcjonujące.
Oto teraz pytanie, czy Zarząd Dróg Powiatowych nie radzi sobie z tą inwestycją, czy po prostu nie chce zrobić tej ulicy Wolności w Bielawie?
No ja raczej bym się przychylał do tej drugiej tezy, czyli że zarząd powiatu nie ma woli realizacji tego zadania. Czy to jest brak woli politycznej, czy to jest brak woli finansowej, chociaż o tą drugą ja raczej jestem spokojny, bo wiem, że powiat jest chyba jedyną jednostką samorządu terytorialnego na terenie naszego powiatu, która no, szczyci się brakiem zadłużenia jakiegokolwiek. Wszystkie gminy, które tutaj realizują wszelkie projekty, chcąc zapewnić wkład własny, dodłużają własne budżety, natomiast powiat chwali się, że nie ma zadłużenia, więc zdolność dofinansowania wielu inwestycji powiat ma, natomiast skoro ma zdolność finansową, to znaczy, że nie ma woli. I tutaj trudno dyskutować. Tutaj też mogę przypomnieć, że w poprzedniej kadencji, kiedy też aplikowaliśmy o przebudowę skrzyżowania Bohaterów Getta z ulicą Stefana Żeromskiego, gdzie zarządcą tego skrzyżowania jest również powiat dzierżoniowski, bo to ulica Bohaterów Getta jest drogą powiatową. Gmina zdobyła dofinansowanie do przebudowania tego skrzyżowania na rondo i tam dotacja tylko pokrywała 50% wartości zadania, zadania wartego 2,5 miliona, więc 1 250 000 gmina musiała wysupłać ze swojego skromnego budżetu. I na prośbę skierowaną do powiatu, żeby powiat dołożył tylko 250 tysięcy, a gmina ten milion już z własnych środków da. Mimo wcześniejszych deklaracji, zapowiedzi, że okej, to dostaniemy tą dotację, finalnie skończyło się na tym, że gmina sfinansowała przebudowę skrzyżowania drogi powiatowej z gminną z własnego starania, bo połowa środków była z budżetu państwa, połowa z budżetu gminy, natomiast powiat nie dołożył złotówki tak naprawdę co do ich zadania własnego. No i tak ta współpraca wygląda.
Dzięki realizacji inwestycji wzrośnie poziom bezpieczeństwa wszystkich użytkowników dróg, a także znacznie poprawi się płynność ruchu na wszystkich przebudowanych ulicach.